Jeżeli chodzi o właśnie wyjazd trenera Krukowskiego i wyjazd, który został wręcz wymuszony przez Ministerstwo Sportu, to ja bym nazwał to raczej komedią żałosną. Taki był kiedyś film Komedia Pomyłek, ale to już nie pomyłka, bo to nie było dzia- działanie przypadkowe, ale działanie wręcz powiedziałbym celowe pana wiceprezesa Olszewskiego. Kiedy zawodnicy już uzyskali kwalifikacje, okazało się, że pan Krukowski nie jest przez Polski Związek przewidywany do wyjazdu. No jest to nie, dziwna sytuacja, że trener dwóch oszczepników, prawda, mających kwalifikacje będących wysoko na listach światowych, no, nie został, nie został przez Polski Związek zakwalifikowany na Igrzyska Olimpijskie. W momencie był podany skład, skład już ostateczny przez Polski Komitet Olimpijski, to w tym składzie nazwisko trenera Krukowskiego się nie znalazło. Nie znalazło się, to było na stronie, to było na stronie Polskiego Komitetu Olimpijskiego i Ministerstwo Sportu, generalnie, konkretnie Ministerstwo Sportu, czyli minister Bańka zażyczył sobie wyjaśnień ze strony Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, ale również i ministerstwo za, zażyczyło sobie dopisania do składu trenera Krukowskiego. Przy czym w przypadku zawodników było to prostsze, bo oni byli wstępnie umieszczeni w tym szerokim składzie, więc, więc ich dopisanie nie było kłopotu. Natomiast dopisanie trenera Krukowskiego no, skutkowało tym, że on musiał jak gdyby czekać na jakieś tam miejsce przelotowe i tak dalej i jedzie tydzień po zawodnikach.